Mogłeś zadać sobie kiedyś pytanie, dlaczego nagość jest wszędzie? I dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, dlaczego tak jest, czy jest to skuteczne i czy może być szkodliwe. Na początku zwrócimy uwagę na definicję. Czym jest ta seksualizacja? Definicja seksualizacji przyjęta przez Amerykańskie Towarzystwo Psychologiczne zakłada, że seksualizacja nie jest tym samym co seksualność, lecz ogólnie mówiąc nadmiernym skoncentrowaniem na seksualności człowieka. Tak więc zachowanie, wygląd, styl bycia, ocena innego człowieka czy samego siebie opierają się zasadniczo na jednym kryterium – byciu sexy. Marketing oczywiście ma bardzo wiele definicji, ale użyjemy tej najkrótszej, która brzmi: zaspokajać potrzeby, osiągając zysk. Słysząc słowo marketing, ludzie mają przed oczami jakiś produkt, co oczywiście jest błędne. Marketing dotyczy wszystkiego i jest wszędzie. Przykładowo, człowiek również może być produktem. Dotyczy też tego, jak sam siebie sprzedajesz innym ludziom, jak się prezentujesz, przykładowo zdjęcia z wakacji. Jak wygląda strategia sprzedażowa muzyki, jak wyglądają teledyski lub o czym jest utwór, jak sprzedawane są filmy, gdzie specjalnie upycha się sceny erotyczne, żeby móc je potem dodać do trailera i przyciągnąć więcej osób.
Brzydkim to się nie bzykałam.
Łącząc te dwie definicje, seksualizacja i marketing, otrzymujemy seksualizację marketingu. Nadmierne lub tylko wyłączne skoncentrowanie na seksualności, a cała reszta produktu schodzi na drugi plan lub w ogóle nie ma znaczenia. Przeanalizuję dla Ciebie trzy reklamy, żeby zobrazować, na czym polega ta cała seksualizacja. Teraz widzisz na ekranie reklamę Samsunga o nazwie True Beauty is Curved. Zupełnie naga kobieta siedząca bokiem, włosy przykrywają jej piersi. Tak jak widzisz w tej reklamie, notebook pełni rolę marginalną, żeby nie powiedzieć żadną. W tej reklamie nie ma nic o tym, czym jest ten notebook, jakie ma parametry, jakie ma zalety. To zupełnie nie ma znaczenia. Drugą reklamą będzie reklama burgera od Carl's junior Znowu widzimy, głównym aktorem nie jest burger, tylko kobieta z wielkimi piersiami. Na drugim planie przez większość reklamy obserwujemy śliniących się mężczyzn, co dosłownie pokazuje, jak chuda blondynka z mocnym makijażem i z wielkimi atutami wzbudza zainteresowanie seksualne mężczyzn, a kobieta wyglądająca przeciętnie jest gdzieś na drugim planie jako nic nieznaczące tło. Trzecią reklamą będzie promocja suplementów witamin na włosy na Instagramie Kim Kardashian. Znowu widzimy marginalizację produktu, a głównym aktorem są wypadające piersi celebrytki. Jeśli uważasz, że takie zabiegi są przypadkowe, to musisz być bardzo naiwny. Zacznijmy od początku. Według badania opublikowanego w The Journal of Sex Research, mężczyźni myślą o seksie średnio dziewiętnaście razy dziennie, podczas gdy kobiety myślą o seksie dziesięć razy dziennie. Niezależnie od tego, gdzie się znajdujesz w tym spektrum, myślenie o seksie od dziesięciu do dziewiętnastu razy dziennie to na tyle znacząca liczba, że wzbudziłaby zainteresowanie reklamodawców. Jesteśmy zaprogramowani na rozmnażanie, czy ktoś tego chce, czy nie. Jeśli spojrzymy na popkulturę, ten motyw pozostaje dość spójny. W dwa tysiące dwunastym roku przeprowadzono badanie, które wykazało, że dziewięćdziesiąt dwa procent ze stu siedemdziesięciu czterech piosenek, które znalazły się na liście top dziesięć listy Billboard, zawierało odniesienia seksualne lub reprodukcyjne.
W sprzedaży zdobycie uwagi klientów i potencjalnych nabywców to często połowa sukcesu. Ale zacznijmy od początku. Wyewoluowanie ludzkiej mowy szacuje się na wahania od tak późnych jak pięćdziesiąt tysięcy lat temu do ponad dwóch milionów lat temu. Nieważne kiedy dokładnie, bo to był cały długi proces, wiemy z tego jedno, że najpierw były zachowania, a później mowa. Przez to mózg dalej ma mechanizmy, które wychwytują sygnały niewerbalne. Wygląd fizyczny, ruch ciała, gesty, wyraz twarzy, ruch oczu, dotyk. Więc samiec od zawsze musiał szybko dostrzegać sygnały seksualne od kobiet, dlatego mózg jest na to wrażliwy. Ludzie są zaprogramowani, aby dostrzegać informacje o charakterze seksualnym, więc reklamy z treściami seksualnymi są najbardziej zauważalne. Jest to bardzo proste. Ważnym do zrozumienia zjawiska jest element, że mózg widząc nagie lub półnagie ciało zmienia fizjologię w ciele. Wysyła sygnał do części ciała. Warto się przygotować, bo może będziesz się rozmnażał. Tak jak sygnał seksualny to coś w stylu weź mnie, to nie ma się co dziwić, że połączenie produktu i sygnału seksualnego będzie skuteczne. Nie tylko służy, żeby sygnalizować, ale też żeby budować odbiór produktu, co może ci ten produkt dać. Niektórzy młodzi mężczyźni uważają, że spray do ciała Axe doprowadzi kobiety do szaleństwa, ponieważ tak był prezentowany. Wrażenia marki kształtują również obrazy w reklamie. Prawdopodobnie Calvin Klein i Victoria's Secret niewiele różnią się od Hanes czy Vasseret, ale badania percepcji pokazują, że te marki są postrzegane jako seksowne, a niektórzy ich klienci chcą być bardziej seksowni. Cytat Johna Graya bardzo fajnie obrazuje mechanizm. Zacytuję. Mężczyźni są zmotywowani, gdy czują się potrzebni, podczas gdy kobiety są zmotywowane, gdy czują się kochane. Mózg mężczyzny, otrzymując sygnał seksualny, odbiera to jako hej, chyba jesteśmy potrzebni tej kobiecie. Muszę wypowiedzieć zdanie, które najczęściej pada na tym kanale. Mózg jest głupi i nie potrafi odróżnić faktycznego sygnału seksualnego od ekranu telefonu lub monitora. Niektórzy mężczyźni mogą pomyśleć, że są tego świadomi i to na nich nie działa. Ani zwykła kobieta, ani naga kobieta, ani półnaga kobieta. Ale na jakąś część społeczeństwa to działa, czy tego chcesz, czy nie. Spójrz na tę obserwację reklamy portalu randkowego i mężczyzn, którzy próbują poderwać reklamę. To nic innego jak wykorzystywanie najniższych ludzkich instynktów w jednym celu – zysk. Oczywiście ci mężczyźni nie są zbytnio rozgarnięci. To tylko losowy przykład, jak kobieta może, lecz nie musi działać na mężczyznę. W innych badaniach mężczyznom pokazywano zdjęcia atrakcyjnych kobiet, a następnie zdjęcia samochodów. Okazało się, że ci mężczyźni, którzy wcześniej oglądali zdjęcia kobiet, chętniej wzięliby kredyt, by taki samochód kupić teraz, niż odkładać na niego pieniądze i kupić go za parę lat. To badanie doskonale ilustruje, jak marketing luksusowych korporacji samochodowych wykorzystuje męskie pragnienia, prezentując swoje auta, przy których stoją piękne modelki. W świecie zwierząt tego typu zachowania nie należą do rzadkości i mogą nawet być wykorzystywane jako forma manipulacji wyborem samicy. Niektóre owady w okresie godowym przynoszą samicy robaka. Jest to sygnał świadczący najprawdopodobniej o chęci inwestowania. Taki samiec zostaje dopuszczony do kopulacji, po czym czasami zabiera robaka i leci do kolejnej samicy.
Atrakcyjna kobieta sygnalizuje płodność, zdolność do noszenia ciąży i wykarmienia dziecka. Mężczyźni są zatem tak zwanymi wzrokowcami. Przyjmuje się więc, że obrazy i filmy stworzone, by podniecać seksualnie, działają silniej na mężczyzn niż na kobiety. Kobieta jest w stanie poderwać mężczyznę na ładne nogi. Jednak jeśli wyślesz zdjęcie swoich męskich nóg lub tyłka kobiecie, to co najwyżej będzie zażenowana. Podsumowanie odcinka do tego momentu. Po pierwsze, wykorzystanie nagości w reklamie jest skuteczne, ponieważ to sygnał seksualny, a mózg jest na to wrażliwy. Po drugie, jest to skuteczne również, ponieważ może dawać iluzję, że dany produkt może pomóc w podbojach seksualnych lub być bardziej sexy, tak jak w przypadku produktów Calvin Klein i Victoria's Secret. Po trzecie, tak jak marketing luksusowych korporacji samochodowych wykorzystuje męskie pragnienia i specjalnie używa kobiecego wizerunku jako formę manipulacji, tak dotyczy to większej liczby branż. Otóż bombardowanie z każdej strony takimi bodźcami ma bardzo negatywne skutki dla obu płci. Zacznijmy od tego, że są trzy wymiary seksualizacji kobiet. Wymiar społeczny, to znaczy normy kulturowe, wartości i oczekiwania przekazywane różnymi drogami, w tym także przez media. Są to na przykład filmy, teksty piosenek i teledyski, prasa, reklamy czy nawet produkty dla dzieci jak zabawki i odzież. Taka powszechność treści o charakterze seksualnym sugeruje, że seksualizacja jest zjawiskiem powszechnie akceptowanym, dobrym i normalnym. Drugim wymiarem jest wymiar interpersonalny. W relacjach interpersonalnych inne osoby, w tym także ważne i bliskie, na przykład rodzina i rówieśnicy, mogą zachęcać dziewczyny do bycia obiektami seksualnymi i jako takie je traktować, czyli dziewczyna będąca mniej tak zrobiona jak kobiety w reklamach może usłyszeć, że musi zmienić styl lub być bardziej kobieca, gdzie kobiecość nie ma nic wspólnego z wysyłaniem każdemu sygnałów seksualnych. Trzecim wymiarem jest samoseksualizacja. Gdy dziewczyny spotykają się z akceptacją czy uznaniem, prezentując zseksualizowany wygląd i zachowanie, internalizują te normy i w efekcie dochodzi do sytuacji, gdy same myślą o sobie i traktują siebie w kategorii obiektów seksualnych. Konsekwencje o charakterze społecznym mogą dotyczyć braku poważania w środowiskach, gdzie jest to wymagane. Co z tego, że kobieta może być najbardziej rozgarniętą osobą w firmie, ale dla reszty będzie miała tylko ładne nogi i piersi. Konsekwencje o charakterze interpersonalnym mogą dotyczyć na przykład budowania obrazu siebie i samooceny na podstawie atrakcyjności seksualnej, prowadząc w przypadku kobiet do upowszechniania się operacji plastycznych mających na celu poprawienie urody czy zaburzeń odżywiania, będących wynikiem prób osiągnięcia atrakcyjnej, a więc szczupłej sylwetki. Konsekwencje o charakterze samoseksualizacji mogą dotyczyć tak zwanej ślepoty na resztę równie ważnych rzeczy. Przez to, że kobieta bardziej się skupia na tym, czy spodnie dobrze opinają pośladki i czy dekolt dobrze widać, marginalizując resztę rzeczy, krzywdzi sama siebie. Ciężko żyć z osobą, która traktuje się samą jako obiekt seksualny, a wręcz hiperbolizuje to dla akceptacji lub uznania innych.
Negatywne skutki dla mężczyzn. Możemy użyć takiej metafory, że mózg mężczyzny przeglądając internet jest jak w sytuacji ciągłego wchodzenia i wychodzenia z damskiej szatni. Czyli cały czas jest pobudzany przez sygnały seksualne i teraz do czego to doprowadza? Po pierwsze, tworzy to problemy z koncentracją, nie może skupić swojej uwagi na jakiejś czynności, którą ma do wykonania. Po drugie, mózg przyzwyczaja się do nadmiaru bodźców i może tak być, że nic na nim nie robi wrażenia. Staje się to dla niego codziennością, że odbiera setki sygnałów seksualnych. Co może, ale nie musi prowadzić do kłopotów z zainteresowaniem płcią przeciwną lub problemami w związku, bo już nie reaguje na sygnały seksualne partnerki lub ich nie zauważa, co może tworzyć różne problemy od frustracji seksualnej po obwinianie drugiej osoby, że już jej nie kocha. Po trzecie, internet utrudnia walkę z uzależnieniem od pornografii, masturbacji lub nawet próbę terapii odbudowy relacji z drugą osobą, ponieważ na każdym kroku tak naprawdę jest soft porno, które jest próbą rozbicia samodyscypliny. Jak mózg mężczyzny ma się skupić na poprawie relacji z jego kobietą, skoro wokół niego są setki innych, fałszywych i sztucznych, które wysyłają sygnały seksualne? Lista problemów jest znacznie dłuższa. Napisz komentarz, a najbardziej celne będą przypięte serduszkiem, a zainteresowanych zapraszam do czytania sekcji komentarzy po więcej. Możesz pomyśleć, że coraz większa seksualizacja jest właśnie przez mężczyzn i że wykorzystują kobiety. Otóż nie. W pięćdziesięciu trzech procentach firm z listy dwustu najbogatszych polskich reklamodawców marketingiem kierują kobiety. Na świecie wygląda to podobnie. Kobiety stoją na czele marketingu w spółkach ze wszystkich kategorii rynkowych, od finansów przez kosmetyki po żywność i telekomy. Nie musisz zostawiać subskrypcji, ale oceń i skomentuj, jeśli uważasz temat za wartościowy. Sprawdź poprzednie materiały i do usłyszenia w następnym materiale.